Witam wszystkich stałych słuchaczy na 92,9 FM. Razem z nami jest pan Marcin Witko, kandydat na prezydenta Tomaszowa Mazowieckiego, aktualnie poseł Prawa i Sprawiedliwości. Witam pana bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy zaskoczyły pana wyniki wyborów Tomaszowian?
Kandydaci Prawa i Sprawiedliwości uzyskali świetne, doskonałe wręcz wyniki. To efekt naszej ciężkiej pracy. 20 radnych na 23 mandaty w Radzie Miejskiej i 10 radnych na 23 mandaty w Radzie Powiatu to bardzo dobry wynik. Bardzo dobry wynik, ale będący jednocześnie wielkim zobowiązaniem dla nas i jestem przekonany, że tego zobowiązania nie zawiedziemy.
Widać wyraźnie znaczny progres poparcia dla pana wobec tego, którym obdarzyli pana Tomaszowianie jeszcze 4 lata temu. Wówczas w pierwszej turze otrzymał pan ponad 5000 głosów, to jest niecałe 23%, a dziś już prawie 8000 głosów, co daje 35%. Jednocześnie widać zdecydowany regres poparcia dla urzędującego prezydenta, który w 2010 roku dostał w pierwszej turze ponad 5000 głosów, a dziś ledwie ponad 3000. Jakie pana zdaniem są przyczyny pańskiego sukcesu i porażki rywala?
Nie ukrywam, że bardzo się cieszę z wzrostu poparcia dla mojej osoby. Przedstawiliśmy bardzo dobry program. Prawo i Sprawiedliwość w ogóle ma świetny program samorządowy. Nam tutaj w Tomaszowie udało się ten program dostosować do naszych potrzeb, tutaj tomaszowskich, naszego regionu. I ten program uzyskał akceptację wyborców. Mieszkańcy zapewne docenili również fakt, że jestem dobrze przygotowany do pełnienia funkcji prezydenta. Byłem radnym Rady Miejskiej, byłem radnym Rady Powiatu. W końcu doświadczenie parlamentarne, które również mogę w sposób właściwy wykorzystać w sprawowaniu tej jakże ważnej funkcji. W końcu dziś Marcin Witko to zupełnie inny człowiek niż 4 lata temu. To człowiek potrafiący współpracować z szerokim gronem ludzi ponad wszelkimi podziałami, również politycznymi, ponad wszelkimi podziałami potrafiący współpracować dla dobra miasta.
Panie pośle, to chyba ciężkie pytanie, ale należałoby je zadać. Co pan sądzi o kontrkandydatce?
Nie mnie oceniać kontrkandydatkę, na pewno kontrkandydatkę ocenią wyborcy 30 listopada. Myślę, że podobnie jak większość mieszkańców niewiele wiem o kontrkandydatce. Wiem, że nie ma żadnego doświadczenia samorządowego, nigdy nie pełniła żadnej funkcji samorządowej. Nie była radną żadnego szczebla samorządu. Wiem również, że z listy jej komitetu żadna osoba, żaden kandydat nie uzyskał poparcia społecznego i nie wszedł do Rady Miejskiej. Co więcej, z doniesień prasowych dowiedzieliśmy się, że pełnomocnik Również startujący z list pani Łuczak niedługo przed wyborami został aresztowany za poważne nadużycia finansowe. To jedyna wiedza, jaką posiadam na temat swojej kontrkandydatki. Jedno jest pewne, tych dwóch funkcji absolutnie nie powinno się łączyć. Ja nie twierdzę, że dziennikarz nie może być politykiem, czy polityk nie powinien być dziennikarzem. Natomiast na pewno dziennikarz może być politykiem, ale wówczas przestaje być dziennikarzem, bo jeżeli jest dziennikarzem i politykiem, no to możemy sobie wyobrazić, że bardzo często taki dziennikarz jest po prostu najzwyczajniej w świecie stronniczy. I wciąż nie mamy wiedzy, czy wspomniana kontrkandydatka jest wciąż dziennikarzem, tym stronniczym dziennikarzem, czy może już przestała być dziennikarzem i jest politykiem. Dotychczas pani redaktor pisała, ale nie działała. Tomaszu potrzebuje działania.
PiS wprowadził do Rady Miasta w Tomaszowie aż 20 na 23 radnych. To istotny pogrom dla politycznej konkurencji. Jeśli postawi pan kropkę nad i i zostanie prezydentem, będzie miał pan komfort w rządzeniu i tak zwaną władzę absolutną.
Absolutnie tu nie chodzi o żadną władzę absolutną. Zdecydowana większość w Radzie to gwarancja dobrej i bezkonfliktowej współpracy. Zaprosimy pozostałych radnych również do współpracy dla dobra miasta, bo przecież dobro miasta jest tutaj najważniejsze. Jest wśród radnych Tomek Zdonek, który słynął ze świetnych pomysłów. Z nami będzie mógł te pomysły realizować. Te pomysły, których nie mógł realizować dotychczas. Jest również pan Cezary Krawczyk, pan Mirosław Baran. Zapraszamy wszystkich radnych do współpracy. Nasze miasto potrzebuje porozumienia ponad podziałami. To porozumienie zapewni jego rozwój i zapewni to, że miasto w końcu ruszy do przodu. Choć naprawdę najbardziej liczymy na współpracę mieszkańców. Dlatego, tak jak wspomnieliśmy w trakcie kampanii w swoim programie, zaproponujemy mieszkańcom budżet obywatelski i to mieszkańcy faktycznie w sposób autentyczny będą mogli decydować, w jaki sposób są wydatkowane ich pieniądze. Ja bardzo chętnie bym zaproponował współpracę pani Agnieszce Łuczak, natomiast niestety nie wprowadziła nawet jedynego radnego, także nie bardzo mam nawet komu zaproponować tą współpracę. A tak naprawdę i tak na poważnie to za panią Łuczak stoi partia Palikota. Zresztą z właśnie tej partii pani Łuczak kilka miesięcy temu startowała w wyborach europejskich z takim, powiedzmy sobie, chyba niezbyt dobrym efektem. Partia Palikota, z którą praktycznie żadna opcja w Sejmie nie widzi możliwości współpracy. To zupełnie różne światy. Podejście do ideologii gender, dostępności narkotyków, antyklerykalizmu i tak dalej. Sam pan musi przyznać, że w takiej sytuacji jakakolwiek współpraca będzie po prostu bardzo trudna, praktycznie niemożliwa. Zdecydowanie lepszą alternatywą dla miasta i dobra mieszkańców jest współpraca Rady Miejskiej z przyszłym prezydentem. Nie ma wówczas zbędnej gry. Prezydent nie może, bo mu Rada nie pozwala, czy odwrotnie. Naszemu miastu naprawdę potrzebne jest autentyczne otwarcie dla przedsiębiorców, dla mieszkańców, w końcu dla młodych pokoleń. Jest niepowtarzalna szansa, żebyśmy wspólnie tego dokonali. Dlatego proszę Państwa o głos w zbliżających się wyborach 30 Listopada. Głos oddany na Marcina Witko nie będzie głosem straconym.
Ja Państwu przypomnę, że razem z nami w dzisiejszej audycji był pan Marcin Witko, poseł na Sejm, jednocześnie kandydat na prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.